Po dwóch dniach opuszczamy nasz hotel. No słuchajcie, nie jest najgorszy ten hotel. Jak się go skończy. Bo jest tak, no nie ma wody. czterdzieści osiem godzin tu jesteśmy, a dwie godziny woda była. No to trochę przegięcie. I to w jakichś takich godzinach <laughs> od dziesiątej do dwunastej w dzień. Wieczorem wykąpać się nie można. Rano po pobudce wykąpać się nie można. No dobra, więc zawijamy się to. Tutaj z panem żeśmy się pożegnali, powiedzieliśmy, że dziękujemy bardzo za współudział. Znaczy, no taki syf jest tutaj. Nie to, że my zrobiliśmy syf. Przychodził pan hydraulik, właził tu z brudnymi stopami. Zostawił syf, nawet po sobie nikt nie sprzątnął. Wszyscy mieli to w nosie po prostu. Dobrze, nie płaciliśmy może dużo, tak? Poza trzy noce e, czterysta złotych za e, jedynkę i e, trochę więcej za dwójkę, ale no nie o to chodzi. Warunki na bookingu były opisane trochę inaczej. To, że my się, my się liczymy z tym, że jest inaczej opisane, a jest inaczej w rzeczywistości, ale brak wody, jeden wielki syf dookoła, to nie jest to, czego się spodziewaliśmy. Dobra, to wynosimy się stąd. No to opuszczamy przybytek. Hotel Rock Ocean View. Ujej. Powiem wam tak. Polecamy tu nie przyjeżdżać. Więc polecajkę ma od nas. Tak to wygląda. Miejscówka fajna. Pokoje fajne. Tu jest wszystko fajne, tylko to jest niezagospodarowane po prostu. A brak wody dyskwalifikuje ten hotel do jakiegokolwiek użytkowania. No dobrze, no ale zostaliśmy bez noclegu na dzisiaj. Więc idziemy dalej. Trzeba tylko ku sprawiedliwości powiedzieć, że pan zwrócił nam sto procent kasy, odliczając pieniążki za piwo. Piwo sobie liczył po pięć dolarów, kiedy o, w tej knajpce obok, dokładnie obok, jest po dolar sześćdziesiąt. Przyniósł skrzynkę stąd tu i taka cena. Gdzie idziecie, dziewczyny? Nie, na pewno nie, bo mamy tutaj sto metrów i będziemy już na drodze, a tamtędy dookoła trzeba będzie iść.
No zobaczcie, mają zacięcie do sportu. Poranek. Rozstawili sobie siatkę na plaży i grają. Prawda jest też taka, że teraz jest zacienione miejsce, więc spokojnie można pograć w siatę. Tam jakiś człowieczek biega. Oni tu mają po prostu salę gimnastyczną, Martynka. Taką zewnętrzną. No pani nas przyprowadziła do pokoju. To jest taki z kuchnią, już wiecie, z aneksem kuchennym. Tylko ciemno jak w norze, nie? Aha. Tak, a tu jest ciemno. No, no, no. No, tu jest widok na mur. Wielkie łoże, Martynka, ogromne. Telewizor, tak jak wszystko jak w tamtym pokoju, tylko dookoła masz mur.
A no widzę tutaj, no.
No, aha.
Tylko że jest za nisko dla mnie.
No. Gdybyśmy to zrobili wyżej, byłoby super. Piękny balkon z wyjściem. Elegancko. Nic nie będzie nam tu przeszkadzało z widokiem. Jest woda? Słuchajcie, woda jest. No i taki pokoik nam się trafił za dwadzieścia dolarów. Tam płaciliśmy trochę więcej. trzydzieści zapłaciła Monika. My zapłaciliśmy trzydzieści pięć dolarów. Tutaj chyba nie ma śniadań. <laughs> Tutaj za dolara można zjeść dobre śniadanie. Takie, co jedliśmy u tego gościa. I mamy taki widok przez okno. I nie jest to budowa, tylko po prostu przywieźli kiedyś piach i tak to zostało. No i słuchajcie, wyszło na to, że będziemy mieszkali teraz przez dwie noce tutaj. Tak jak mówiliśmy, tam z panem się pożegnaliśmy. Mamy dwa pokoje, potem go jeszcze, jeszcze bardziej pokażemy. To są trochę inne pokoje niż nam pan pokazywał wczoraj. Tak się nazywa ten guest house. Jest bez śniadań. Płacimy pięćdziesiąt tysięcy ichniej waluty, czyli około dwudziestu dolarów za mnie jest dla Martynkę. I czterdzieści tysięcy ichniej waluty szylingów płaci Monika. To jest około piętnaście dolarów za nocleg. Także bez śniadań niestety, albo stety. Idziemy do tej restauracji tutaj obok, dosłownie dwadzieścia trzydzieści metrów jest restauracja, w której byliśmy wczoraj na tym pysznym obiedzie, obiadu kolacji. Także teraz zobaczymy, co mają tutaj w menu śniadaniowym.
No jak to mówią, opatrzność nad nami czuwa. No i tutaj mamy bliziutko gdzie? Do baru z czerwonymi latarniami. A w barze z czerwonymi latarniami jest piwko. Chociaż teraz piwka się nie napijemy, bo dziewczyny odpoczywają. Pani nam przyniosła śniadanko. Tam, gdzie wynajęliśmy teraz pokój, nie ma niestety śniadania. Albo stety, będziemy jadali tutaj w tej restauracji, albo na mieście. Tak wygląda śniadanko. Jajeczko, dwie kiełbaski, cztery tosty, pomidor. U mnie i, o, i u Moniki. A co dostanie Martynka? Za chwileczkę się przekonamy. A Martynka dostała coś takiego, tylko zamiast kiełbasek dostała jakąś pastę z awokado, tak?
No z awokado.
Do tego jeszcze dziewczyny wzięły kawę, sok.
Guacamole, nie?
Smacznego. A ile to kosztuje? Dowiemy się przy rachunku. No słuchajcie, wchodzę na ostatnie piętro naszego hotelu. Tutaj bar. Ja! No nie! Patrzcie. I wszystko nasze. Tylko nasza trójka jest w hotelu. Wszystko nasze.
O, jak toalety. I toaleta jest.
Stół. A sobie zorganizujemy jakieś krzesełka. Na stole usiądziemy, ty.
Monia, ale czujesz ten wiatr? O, no.
Ale normalnie jaki widok, słuchajcie.
Kurczę.
Żeśmy nie trafili to od razu, nie?
Tam są też piękne widoki.
No to jeszcze raz, moi mili. Tak wygląda nasz pokój. Teraz zasłonięta jest zasłona, bo już wchodzi słońce. Nie chcemy, żeby nam się nagrzało. Niestety w kracie już bałagan. Za chwileczkę rozpakowujemy wszystko, idziemy do pracy. Musimy popracować ze dwie trzy godzinki. Teraz właśnie w południe i tak nie ma co chodzić po słońcu. Druga część pracy wieczorem. Tutaj mamy łazienkę. Proszę bardzo. Tutaj ja. Okienko, tutaj są drzwi zamknięte, bo wietrzy się cały czas, żeby nie było, nie parowało, a przy okazji jest zabezpieczone wejście, żeby nikt nie wszedł, bo okno jest uchylone. My jesteśmy na pierwszym piętrze, więc nie powinien nikt wejść, no ale wiecie, jak to jest. Strzeżonego Pan Bóg strzeże. No, pokój ma około dwudziestu pięciu, może trzydziestu metrów. Tu jest wyjście na balkon.
Z balkonu mamy taki widok. Zaraz jeszcze Wam pokażę widok z baru u góry. Niestety bar jest nieczynny. A w całym hotelu, dosłownie w całym hotelu, który ma trzydzieści siedem pokoi, jesteśmy tylko my we trójkę. Monika i ja z Martyną. Także no, dlatego pozamykany jest bar, no, kto <laughs> dla trzech osób otworzy bar. Oni tu chyba dostali trochę wciry przez najpopularniejszego wirusa na świecie, zwanego wirusem celebrytą. Tak to wygląda. Możemy tą miejscówkę polecić. Cena dwadzieścia dolarów za pokój, Monika piętnaście dolarów. Tak to wygląda. Pięknie. Taki mamy tu widok. Tutaj by ktoś potrzebował toaleta jeszcze, żeby nie biegać po pokojach. Naprawdę bajka.
Pierwsza kolej parowa na Zanzibarze została zbudowana w tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym roku przez sułtana Barghasza bin Saida. Linia biegła od stolicy Stone Town do plantacji Kiwengwa o długości około dziesięć kilometrów. Kolej wykorzystywana była do przewozu trzciny cukrowej i innych płodów rolnych z plantacji do portu w Stone Town. Kolejka była wąskotorowa, o rozstawie szyn siedemset sześćdziesiąt dwa milimetry, dwa stopy sześć cali. Została zbudowana przez firmę W G Bagnall z Stafford w Anglii. Początkowo kolejka posiadała trzy lokomotywy parowe, nazwane Sułtan, Barghash i Kiwengwa. Kolej parowa na Zanzibarze działała do tysiąc dziewięćset trzydziestego roku. Została rozebrana w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Obecnie na Zanzibarze nie ma kolei.
My w poszukiwaniu kolejki parowej. Tutaj bububu była kiedyś stacja kolei parowej, którą wężono trzcinę cukrową i potem cukier. Niestety, jak mówią tutaj niektórzy lokalni, trudno będzie to coś takiego znaleźć, bo tutaj się nic nie zachowało. Rozebrali tory. Stacja gdzieś dawno padła w ruinę, bo została przebudowana. No ale pójdziemy tu wzdłuż drogi. Pokazywali, że w tamtym kierunku można byłoby pójść zobaczyć. No zobaczymy, jak to wygląda. Co my tu widzimy? Sklepy, sklepy, sklepy. Tu jakiś gazownik. Tutaj kolega. Proszę bardzo. Reklama dźwignią handlu.
Tangazo, tangazo, tangazo! Karibuni nyote, tunauza nyama ya ng'ombe, kuku peduu, kuku broiler, sausage za kuku, sausage za nyama, maini ya kuku, mafirigisi ya kuku na mayai, pweza, samaki, yote vinapatikana hapa.
Bardzo dobry pomysł. Kolega zadowolony, sam z siebie, ale powiem wam, że nieźle to wymyślił.
Karibuni nyote.
Sklep mięsny. W porze deszczowej woda tu się leje. Nikogo nie oszczędza. No, do tych garaży już się nie wiedzie. Jak wybudowali drogę, to trochę przyblokowali zjazd. Ale patrzcie, wchodzić na podwóreczko. Na podwóreczku czyściutko, pozamiatane, poukładane drzewo. Tutaj pod murem jakieś, jakaś trawa. Właśnie się dowiedzieliśmy, jak dojechać do, nas, do naszej następnej miejscowości. Będzie to miejscowość Nungwi, chyba, tak się to mówi. Musimy jechać busem Dala Dala numer sto dziewiętnaście. Ale to dopiero za kilka dni. Dzisiaj, jak już wiecie, zmieniliśmy hotel. Za dwa dni jedziemy na dwa dni na ląd, na safari. Będziemy tam spali jeden nocleg. I po powrocie jeszcze śpimy tutaj w bububu. I potem będziemy starali się pojechać dalej. Tutaj jest ten skręt chyba do tej kliniki, w której byliśmy wczoraj. Tak to wygląda. A co tutaj? Mamy przystanek autobusowy. Patrzcie, jakie boisko do gry w piłkę nożną. Tutaj, tutaj, tutaj. Jedna bramka, tam druga bramka. Tutaj pan sprzedaje rybkę. Ulica. No idziemy, szukamy, szukamy. Próbujemy coś się podpytać od tubylców. Niektórzy nawet są zdziwieni, że pytamy jakąkolwiek kolej. No i słuchajcie, ta komunikacja dala, dala jakoś tu działa. Jeżdżą, machają na siebie, znają numery, no nie ma rozpisek. No ale jak ktoś się tu urodził, to nie ma problemu z tym, żeby trafić.
Zeszliśmy z głównej drogi. Przy skrzyżowaniu oczywiście jakiś mały bazar. Tego typu miejsce. Można kupić jedzonko. Tutaj kuchnia. Podejdę bliżej, zobaczę, jak to wygląda. Tam sobie ludzie smacznie jedzą śniadanko. Pani ma taką budę. Elegancko. Dach, żeby na głowę nie leciało. Kubeczki, każdy inny, z innej parafii. Tam dalej widać autobus szkolny. Widzieliśmy już dwie albo trzy szkoły w tej wiosce. Także trochę tego jest tutaj. A więc dzieci nie są porzucone same sobie. Bo nawet nie widać teraz dzieci na ulicy. Po południu tak, biegają wszędzie, ale teraz są w szkole. No i dotarliśmy do szpitala militarnego, czyli to miejsce, co byliśmy wczoraj. To jest Military Hospital, tak to nazwali. I słuchajcie, najlepsze jest to, że nas nie wpuścili do środka. Od plaży można wejść, nie ma problemu. Ale jeżeli chodzi o to, żeby wejść przez szlaban, to nie. No po to jest szlaban, żeby pilnować jednak porządku troszeczkę. Tutaj dziewczynki sobie jedzą ładnie ubrane. Tam dziewczynki mniej ubrane. Jedzą dobre zupy. Tego. Elegancko. No to idziemy zobaczyć na plażę przez dziką drogę. Chyba coś na mnie napadało. Słuchajcie, no to znaleźliśmy jakąś wioskę. Hello. No, no, okej. Hello. Uh, open shop?
We are not allowed to take any photo.
No photo? Okej. Słuchajcie, tutaj jest normalnie szał. Siadajcie, dziewczyny. Powiem wam tak o. Dwa sklepy z piweczkiem, eleganckie. Super miejsce. Naprawdę, very good. Jak to mówią tubylcy, Rosjanie. Tam jest następny sklepik. I też jest alkohol. Jak tam widać, chłopaki już siedzą. Tam wyjście na plażę. Zobaczcie tutaj. Nazwa plaży. Elegancko to wygląda. Tutaj zobaczymy, jak to wygląda tutaj. Jak to się nazywa. Taka nazwa tej plaży. No cóż. Wszystkie drogi prowadzą zawsze do wodopoju. Tak przynajmniej jest u dzikich zwierząt. My też tu chodziliśmy, szukaliśmy, pytaliśmy o tą kolejkę. I tu nie wiedzą, naprawdę. W przewodnikach też nic nie ma. W internecie tylko informacja o tym, że była. Także damy sobie spokój chyba. I po prostu wrócimy do pokoju, bo zbliża się południe, żeby nie łazić po tym słońcu. I potem po południu mamy plan już inny. Pójdziemy w zupełnie innym kierunku.
No a my idziemy dalej w poszukiwaniu kolejki parowej. W tamtym kierunku nie było. Oni w ogóle chyba nie wiedzą, że ona tutaj była, bo nikt o niej nic nie wie. No szkoda byłoby nie zjeść w takiej sytuacji, kiedy się już jest tak blisko dobrego punktu. I zobaczcie, co oni tutaj mają. Fryteczki, banany, bułeczki, suróweczka, kurczaczek. Tutaj też kurczaczek. Tutaj wołowinka. Chciałem powiedzieć wieprzowinka, ale to nie na tej wyspie. Kanapeczki z mięskiem, też z wołowinką. Chodź. No to idziemy, szliśmy wtedy na północ. Jambo! Szliśmy na północ, nie znaleźliśmy kolejki, to idziemy teraz na wschód. Może się da na wschodzie coś znaleźć. Pamiętamy, pamiętamy to historyczne. Na wschodzie musi być jakaś cywilizacja, więc idziemy zobaczyć. Po drodze warsztat mechaniczny. No chyba oponiarnia, chłopaki zmieniają opony. Super robota. Zobaczcie, tutaj samochody czekają. Może ktoś się zjawi. Taki postój taksówek. Patrzcie tutaj. Z drugiej strony stolarnię. Zrobią naprawdę piękne drzwi. Naprawdę piękne drzwi. Łoża też robią wspaniałe. Jeżeli chodzi o wygląd, jeżeli ktoś się lubuje w takim klimatach oczywiście. Ale to jest wszystko ręczna robota. Zobaczcie tutaj, mili Państwo. Tak wygląda suszarnia. Tak się suszy rzeczy. Przy drodze szybkiego ruchu pół godzinki będą suche. Szkoła, a tu takie rysunki. Trochę biologii. Więcej biologii. I jeszcze więcej biologii. No nie wiem, czy artysta kiedyś widział szkielet człowieka, no ale okej. No i jeszcze trochę biologii. Planet Akademii. Będą szkolić nowych zielonych. Słuchajcie, dalej idziemy. Szukamy tej stacji. Gość mówi, że może być kawałek za miastem. Tu gdzie były kiedyś plantacje. No i byłoby to logiczne, ale <laughs> pięć kilometrów przeszliśmy. Nawet nie wierzyliśmy w to, że cokolwiek tutaj, cokolwiek tu znajdziemy. Patrzcie, jak gość zatrzymuje, machając. No dobra, spacer. Hello, Jambo, Jambo. Oh, thank you, thank you. Only look.
Yule jamaa muongo.
Idziemy, idziemy. Oczywiście są wszędzie dookoła farmy z przyprawami, nie? Takie dla turystów. I oni to bardzo mocno, i oni to bardzo mocno tutaj pokazują. Chcą, żeby do nich zajść, kupić coś. Takie znaki drogowe. Będziemy wracali tędy, to zejdziemy zobaczyć, co to było. Przetłumaczymy sobie tą informację na niebieskich tablicach. Zbliżamy się do jakiegoś skrzyżowania. Ale tak jak mówiłem, po torach, po stacji kolejowej, po niczym nie ma po prostu śladu. A była to pierwsza kolej parowa w Afryce. Powiem wam, że jak się tego słucha, no jest to jakiś wyczyn. Kolej parowa w Afryce. No dziewczyny coś znalazły. Idziemy zobaczyć. Takie informacje, patrzcie, o wszystkim. I o najbardziej popularnej chorobie. I o wszystkich innych pierdołach. Tylko nie ma o kolejce, <laughs> która była tutaj sto lat temu. Torów nie ma. Nie ma kolejki. Stacji kolejowej nie ma. Ale proszę, taki mały tutaj byczek. Jałóweczka. Trochę większy. Pasą się w środku miasta. Przejdę, żeby nie dostać kopa w dupę na zapęd. No i jak? Rozpalają się grille, widzę. W niektórych miejscach, czyli jak gdyby przychodzi już czas na kolację. Muszę trochę uważać, żeby mnie nie potrącili, bo idę po złej stronie drogi. A dla nich tutaj ważniejsze rower niż człowiek. A tu patrzcie, takie drzewko szczęścia. No i to całe drzewo. Można zrobić choinkę? Można zrobić choinkę? Się chłopaki bawią. Można wyglądać w Afryce? No można. Proszę bardzo. A jakie piękne panie młode.
Takie cuda.
Bierzemy dwie?
To weź dwie, no bułeczki. A to jest taką pastą, zobacz. Jambo. Tutaj panowie przygotowują bułeczki. Weźmiemy z dwie takie bułeczki. Mogę stuluknąć? Tak. Jambo. No pięknie, super. Patrzcie, no i tak wygląda prawdziwe życie. Pan tu przygotowuje jedzonko. Tam szaszłyczki, tutaj muchy latają wszędzie. Żeby było smaczniej. Ale patrzcie, on to teraz robi bułki i nie wydaje.
Pan najpierw musi zrobić, żeby wydać.
No tak, ale ile? <laughs> Przecież pan bierze chyba dwie, trzy, my weźmiemy dwie. Dobra. Nadchodzi zachód słońca i teraz dopiero życie zaczyna się budzić. Otwierają się wszystkie knajpeczki, wszystkie street foody. Pan tutaj niesie węgiel drzewny. Będą zaraz grillować mięso. No takie jest życie. Jak jest gorąco, to niestety oni tutaj nie chcą, nie chce im się pracować. Jeszcze wieczorne piwko w barze pod czerwonymi latarniami. No i wracam do hotelu. Dziewczyny już poszły. No niestety nie znaleźliśmy kolejki. Nie znaleźliśmy nawet śladów po kolejce. Tak naprawdę nikt nic nie wie. Tak jakby się historia w ogóle nie wydarzyła. Oni tutaj nie żyją historią. Ci ludzie tutaj żyją tu i teraz. Dzisiaj. No tak mają, no. My też się nie interesujemy historią naszego kraju. Co widać w ostatnich tygodniach. No, a śpimy tutaj u góry. Słychać mecz? <laughs> No bo tak naprawdę na skróty, gdyby nie było muru, to do czerwonych latarni miałbym stąd dosłownie dziesięć metrów. No dobra. Jeszcze się nie żegnam, bo zrobię jeszcze jakieś ujęcie z balkonu, ale wszystkim już życzę spokoju. I patrzcie. Wchodzę, wchodzę, a tu taki kumpel. Nie za duży, nie za mały. Taki na mnie czeka. Mamy taki zachód słońca. No, trochę przesadziłem z zachodem słońca, bo zachód słońca to był już kilkanaście, kilkadziesiąt minut temu. Życzę wszystkim spokojnej nocy. Dobranoc. Z Panem Bogiem. Z Panem Bogiem.